Hejka, hejka wszystkim. Witam Was, słuchajcie, dzisiaj w plenerze. Jemy sobie późne śniadanko. Dzisiaj mam dla Was trochę wiadomości z Filipin. Słuchajcie, ciekawa sprawa, bo na Filipinach właśnie rząd filipiński, immigration, zaczął tak zwany crackdown, czyli dochodzenie w sprawie imigrantów, obcokrajowców, którzy pracują na Filipinach przez internet. Stworzyli specjalną taką komórkę imigracyjno-policyjną, której zadaniem jest właśnie sprawdzanie tych wszystkich obcokrajowców, którzy mieszkają na Filipinach, w jaki sposób oni zarabiają pieniądze i jak czy płacą podatki i co oni robią w ogóle na tych Filipinach, z czego się utrzymują. I właśnie w tym tygodniu byłem właśnie przed chwilą na telefonie ze znajomym i powiedział mi, że aresztowano 100 obcokrajowców, którzy generalnie zajmowali się grą w kasynach. Obsługiwali kasyna. Poczekajcie, muszę Michał spojrzeć. Baby, can you hold him because he's not really helping me. Po prostu oni pracowali dla jakiejś firmy, która obsługiwała kasyna internetowe i ich zawinęli wszystkich i deportowali. Na razie będą siedzieli w więzieniu, czekają na swoją sprawę i potem ich prawdopodobnie deportują z zakazem wjazdu. Więc rozpoczynają generalnie śledzenie wszystkich obcokrajowców, będą sprawdzać, czego się utrzymują na Filipinach i patrzyli po prostu, czy jak pracują przez internet, co robią. Także chyba w jakiś sposób uregulują, bo wietrzą pieniądze z tych obcokrajowców, którzy zarabiają pieniądze przez internet. Więc niedługo ta praca przez internet może zacząć być kontrolowana przez Filipińczyków, bo no, zwęszą pod pieniądze, nie? Będą dochodzili, skąd ta kasa pochodzi, więc no, utrudnienia kolejne. Więc przy każdym, na przykład teraz podobno odnowieniu wizy, to będą się pytali, z czego utrzymujesz się i będzie trzeba udokumentować, z czego się utrzymujesz, żeby mieć przedłużoną wizę i dalej móc w ogóle pracować i być na Filipinach. Więc ta praca przez internet niedługo może się skończyć. Nie wiem, skomentujcie, co myślicie na ten temat pod spodem.
Jak to oglądać, to będzie na replayu, na powtórce to niech skomentuje. Także niedługo może się skończyć ten raj. Zacznie się pewnie od Filipin, potem pójdzie do Tajlandii, może innych krajów właśnie azjatyckich, tam gdzie bardzo dużo osób wyjeżdża po to, żeby no, taniej żyć i lepiej żyć, no bo nagrałem vloga i tam powiedziałem, że to nie chodzi o to, że by wyjechać na Filipiny i żyć gorzej niż się żyje na przykład w Polsce. Nie, bo tam ktoś napisał, że za 2000 <clears throat> dolarów to on może <clears throat> super żyć gdzieś tam w Hamburgu. No tak, ale za 2000 dolarów na Filipinach będziesz żył 3 razy lepiej niż w Hamburgu. I to jest taki cel tego, żeby żyć po prostu lepiej, a nie żyć gorzej. Chyba to o to chodzi, prawda? Więc te wszystkie prace przez internet mogą niedługo się skończyć przez to, że no, będą zmuszali tych ludzi pewnie do płacenia podatków. Coś wymyślą, żeby kasę wyciągnąć <clears throat> z tych obcokrajowców. Drugi temat, który chciałem dzisiaj powiedzieć, to jest odnośnie przypadku, który mój znajomy opowiedział mi właśnie przez telefon dzisiaj, że był obcokrajowiec, jest cały czas na Filipinach, któremu niestety przykro, żona zmarła. Ale ona zmarła na AIDS. Więc facet się dowiedział po 8 latach bycia z żoną, że ona była chora na AIDS. I teraz w ogóle jest dramat, bo on musi sobie zrobić badania, żeby sprawdzić, czy przypadkiem też nie jest chory na AIDS. Więc widzicie, to jest taki skrajny przypadek, ale no wydarzyło się. To, co mówiłem we wcześniejszym vlogu, że jednak AIDS na Filipinach jest bardzo rozpowszechniony wśród ludzi, bo się nie badają, bo nie używają prezerwatyw. No i to jest przykład właśnie tego, że facet wziął ślub z Filipinką <clears throat> i ona mu zmarła po śmierci jej dowiedział się, że ona zmarła na AIDS. On nawet nie wiedział, że ona jest chora na AIDS przez 8 lat małżeństwa. Więc to jest dla was przestroga, żebyście uważali, jak tam jesteście, ktokolwiek tam jedzie, czy kobiety, czy mężczyźni, to żebyście po prostu pilnowali się. Następny temat dzisiejszy taki, to jest to, że niedługo może trzecia wojna światowa zawitać na Filipiny, z tego względu, że cały czas są konflikty z Chińczykami. Wczoraj czy przedwczoraj znowuż okręty się staranowały, chińskie i filipińskie, bo tam jest konflikt o kawałek morza, właściwie o większy kawałek morza, tam gdzie jest Tubbataha, ten takie sanktuarium właśnie, gdzie nurkowanie jest super. Także no, sytuacja w Azji tam się zaognia z Chinami coraz bardziej i wpływy amerykańskie znowuż wracają tam, więc no Coraz więcej problemów w raju, nie? Jakby to ktoś mógł powiedzieć. Śledzenie tych nomads, tych pracowników, ludzi, co pracują przez internet. I mówię, stówkę już aresztowali, ale to były kasyna generalnie przez internetowe, bo generalnie na Filipinach hazard jest zakazany. Oni tylko hazardują, jak jest pogrzeb. Się śmieję, bo jak byłem z May na pogrzebie na Filipinach, kiedyś wam opowiem, jak to wyglądało, bo generalnie jest trochę takie przerażające, jak to wygląda, bo oni mają trochę innych takich zwyczajów, jeżeli chodzi o pogrzeby na Filipinach. O wystawianie zwłok, takie trochę jest to creepy, jakbym powiedział, takie no dziwne dla nas by było to dziwne, no ale do tematu. No i właśnie na tych pogrzebach oni grają za pieniądze, bo policja nie przyjdzie, nie sprawdzi. Jakoś tak, jest taki cichy przykaz, że na pogrzebach można grać na pieniądze, można hazard uprawiać na pogrzebach, to jest takie dziwne. Ale na Filipinach generalnie hazard jest zakazany, więc zawinęli tych pracowników właśnie internetowych, przez internet co pracowali, którzy obsługiwali kasyna internetowe. Więc to się zaczyna od tego. To się zaczyna od tego, żeby właśnie skontrolować ludzi, co pracują przez internet na Filipinach, żeby od nich ściągać kasę. Nowy sposób znaleźli, rząd filipiński znalazł, który jest bardzo skorumpowany. Tam jest ogromna korupcja na Filipinach, więc nie ma kraju, który jest idealny. Tam jest plusy i minusy. To są teraz widzicie, coraz więcej się zaczyna robić minusów, bo niestety, ale Filipińczycy, którzy mają poukładane wszystkie klepki, ta część taka bogata Filipińczyków, która kontroluje tą biedną populację, stwierdziła, że no zobaczyła, że jest ten trend, gdzie ludzie pracują przez internet, no i wymyślili sobie, że teraz będą właśnie śledzić tych pracujących przez internet, sprawdzać, jak oni zarabiają pieniądze i ściągać od nich pieniądze. Więc prawdopodobnie wizy też pójdą w górę dla tych, co pracują przez internet i mieszkają na Filipinach. Znajdą sposób, żeby ściągnąć kasę od nich. No ja nie wiem, ja tam nie znam, co tam z tym homisem jest. Nie mam pojęcia, co on tam w ogóle za makaron nawija, kręci, ale no ja wam mówię, że taka sytuacja wypłynęła właśnie w tej chwili. Dostałem, mówię, ten telefon, rozmawiałem przez telefon ze znajomym dzisiaj i właśnie mi powiedział właśnie o tych trzech rzeczach, że właśnie o tym, że zaczynają po prostu, no kombinują, no kombinują, jak ściągnąć pieniądze z tych właśnie ludzi, co pracują przez internet i mieszkają na Filipinach. No ale ktoś powiedział właśnie, że właśnie o tym Hamburgu. No Filipiny nie są tanie, Filipiny są najdroższe chyba, z tego co ja wam mogę powiedzieć z mojego doświadczenia. Tajlandia jest dużo tańsza niż Filipiny i Tajlandia ma dużo fajniejszą infrastrukturę, jednakże kultura jest zupełnie kompletnie inna. Nie nie pasowała mi osobiście. Plus do tego w Tajlandii angielski jest słaby dość, więc no ja bym nie mógł mieszkać na stałe w Tajlandii i ciężko się było dogadać, więc a Filipiny, mówię, Filipiny są bardzo drogie w porównaniu właśnie z innymi krajami azjatyckimi tam w tej okolicy, natomiast oferują dużo innych rzeczy, których tam, mówię, w tych innych krajach, no to jest kwestia personalna, osobista, ja myślę, to jednemu pasuje, drugiemu nie pasuje. No ale do tematu, do naszego tematu dzisiejszego, czyli właśnie, że kłopoty w raju, no. No i ten AIDS, nie? Ten smutny przypadek tego obcokrajowca, który dowiedział się o tym, że jego żona ma HIV, jak umarła mu po 8 latach. Więc no, proponuję wam wszystkim po prostu uważać, jak jedziecie. No i nic, my tutaj, nie wiem, gdzie jest May, poszła gdzieś z Michałem. My jesteśmy tutaj na plaży, nad jeziorem. Przyszliśmy na takie śniadanie, ale oczywiście Michał, o tam są, nie wiem, czy ich widzicie, Michał coś rozkłada chyba pomost. No tam gdzieś poszli. No nic, nieważne. Życzę wam miłego wtorku dzisiejszego. My trochę się zrelaksujemy i wracamy do domu, do pracy, do roboty. No na razie May nie ma studiów, dopiero zaczyna od października, więc tam my trochę łatwiej, bo praca i studia to jednak nie jest łatwo. No ale dajemy radę. I pozdrawiam was wszystkich moich paszportowych kolesiów i paszportowe koleżanki. No i dzisiaj nagram, mam dla was też ciekawy temat na vloga, więc nagram dzisiaj vloga. Wczoraj nic nie nagraliśmy, bo jakoś taki dzień był strasznie, nie wiem, nie miałem siły na nic i Michał był marudny i w ogóle jakiś taki lazy, lazy, lazy Monday był w ogóle i pracy dużo było, roboty, więc kompletnie nie miałem siły. No nic, pozdrawiam was, peace out, wymeldowuję się i do zobaczenia w następnym. Dzięki wam wszystkim, że... No tak, jeszcze o to odpowiedzi, to nie zobaczyłem w ogóle, że piszecie. Tak, z May będzie rozmowa, jak najbardziej. Jak najbardziej będzie rozmowa. Ja mam 1,77 m. Ja mam 1,77 m, z May będzie rozmowa. 1,70 m to tak, to wysoki jesteś, to będziesz wyższy niż 99% Filipińczyków. Spoko, nie, tam znajdziesz, May ma 1,50 m, tam jest maksymalny wzrost u kobiet, to jest 1,50 m, 1,55 m. No, <laughs> ja krótko, wiesz, bo muszę coś zjeść. Muszę moją sałatkę zjeść.
No nie, spoko, wiecie, bo ja nie widziałem, że tutaj piszecie, bo się zaaferowałem, a ja muszę moją sałatę zjeść i zaraz tylko troszkę zrelaksujemy się i spadamy. Wiesz co, live zrobimy w sobotę. W sobotę live będzie. My robimy live w sobotę. I z May było ostatnio i było tak sympatycznie nawet, bo ja mogłem Michałem się zająć się i nie krzyczał. Lubię tak. Spoko. Dobra, słuchajcie, pozdrawiam was, bo muszę coś zjeść i do roboty wracać. Tylko taki, wiecie, lunchik dzisiaj, chwilka. Muszę odnaleźć te moje sieroty dwie, gdzie one polazły w ogóle, bo May też nic nie jadła. Gdzieś poszli. No dobra, kończę, bo ona poszła, żeby nie krzyczał Michał, bo Michał trochę się darł. Pozdrawiam was i do zobaczenia w następnym. <laughs> Dbam, dbam. Dbam, jak mogę. <laughs> Dzięki, trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam was. Buziaki, pa. Uważajcie na siebie.